Zapalenie oskrzeli to jest już choroba, która de facto jest groźna dla dziecka, tak? To znaczy to nie jest tak, że gdyby samo bezpośrednio zapalenie oskrzeli stanowi zagrożenie życia dla dziecka, oczywiście, tak? Natomiast no, niestety to wymaga już konsultacji lekarskiej. To, z czym się borykają rodzice, to to, czy to już jest zapalenie oskrzeli, czy jeszcze nie, czy to zapalenie płuc, czy jeszcze nie, czy już jak gdyby zeszło z tego nosa na te płuca i oskrzela. To rzeczywiście są pytania, które, które rodzice zadają. Objawowo nieraz bardzo trudno stwierdzić, na ile już mamy zapalenie oskrzeli. Ja mówię z perspektywy oczywiście rodzica, tak, no bo co innego w momencie, gdy się pojawiamy u lekarza, jest w stanie osłuchać dziecko i zobaczyć, czy na tych oskrzelach są jakieś zmiany. Natomiast no, wynika to przede wszystkim też z tego, że te zapalenia oskrzeli yy, wywoływane są przez patogeny, które niejednokrotnie nie dają nam takich typowych objawów, tak? I mówimy wtedy o takich atypowych zapaleniach oskrzeli, czyli nawet lekarz nie słyszy na słuchawkę zmian na oskrzelach. To już jest w ogóle taka sytuacja, gdzie nawet pediatrze jest trudno i bez zdjęcia rentgenowskiego no właściwie nie da się tego potwierdzić czy stwierdzić, tak? To, co rodzic może zrobić, ewentualnie w jakim momencie się pojawić u lekarza, to sytuacja w momencie, gdy dziecko nam intensywnie kaszle, nie ma poprawy w ogóle po lekach przeciwkaszlowych. Oczywiście bardzo często rodzice też pytają, który zastosować, tak, czy suchy, czy mokry kaszel już dziecko ma. No, to jest niejednokrotnie trudne dla rodziców. Ja tak raczej staram się wtedy mówić, że kaszelmokry to sytuacja wtedy, gdy dziecko ewentualnie chce coś odpluć, tak, że jak gdyby coś tam po prostu zalega i stara się tym kaszlem po prostu tego pozbyć. Kaszel suchy, no to po prostu jak gdyby to, to ewidentnie jest to po prostu szczekający suchy kaszel, gdzie nie mamy żadnych dodatkowych, żadnej dodatkowej wydzieliny. Możemy oczywiście podawać leki przeciwkaszlowe i spróbować, tutaj one są też dostępne bez recepty, więc to nie jest jakiś duży problem. Natomiast w momencie, gdy pojawia się gorączka, stan podgorączkowy, obserwujemy dziecko. W momencie, gdy się pojawia gorączka powyżej trzydziestu ośmiu stopni, to absolutnie musimy się udać do lekarza i to sprawdzić, tak? Zwłaszcza taka, która będzie bardzo wysoka, typu trzydzieści dziewięć czterdzieści i do tego ostry, intensywny kaszel i tak dalej, no to absolutnie wtedy to, to, to wymaga tej wizyty. Na ile trwa, jak długo trwa w ogóle takie zapalenie? No to też wszystko zależy od tego, jaka bakteria, mówiąc tak w dużym skrócie, wywołała to niestety zapalenie oskrzeli, tak? Bo najczęściej to jest około tygodnia do dziesięciu dni i tyle trwa leczenie po prostu tych zapaleń oskrzeli. Nie musimy już teraz dziecka leczyć w szpitalu, bo te antybiotyki, które są dostępne na rynku, właściwie bardzo dobrze sobie radzą z, z tymi infekcjami, ale no na pewno zapalenie oskrzeli wymaga zastosowania antybiotykoterapii.
No i to oczywiście już musi tą decyzję podjąć pediatra, na ile uzna, że to już jest konieczne. To nie jest tak, że w momencie, gdy dziecko kaszle, musimy od razu podawać antybiotyki, bo mm, absolutnie broń Boże. Z tego powodu, że to może być bardzo wiele przyczyn, tak? I trudno tutaj weryfikować i właściwie na podstawie samego kaszlu stwierdzać, czy już antybiotyk, czy nie, tak? My leczymy dziecko, dziecko całościowo, więc w momencie, gdy są wszystkie dodatkowe objawy i mamy te zmiany osłuchowe na tych oskrzelach czy płucach, to rzeczywiście wtedy lekarz podejmuje decyzję o leczeniu stosownym do tego, co dziecku dolega. Że jedną z, uważam, fajniejszych metod radzenia sobie z zapaleniem oskrzeli jest stosowanie inhalacji, tak? I oprócz stosowania tej soli fizjologicznej, czy takiej trzyprocentowej, którą możemy sami kupić bez recepty, jest jeszcze gro leków, które pediatra może zastosować i to nie jest tak, że właśnie zapalenie oskrzeli wymaga od razu zastosowania antybiotyku. Absolutnie. Program antybiotykoterapii jest taki, że musimy te antybiotyki stosować oczywiście adekwatnie do stanu zdrowia dziecka jak najpóźniej, tak? I w momencie, gdy nie potrzeba, absolutnie nie ma tak, że jeżeli podejrzewamy zapalenie oskrzeli, musimy bombardować dziecko antybiotykiem. Nie, próbujemy. Jeżeli po dniu, dwóch, po inhalacjach z lekami, które pediatra nam przepisał, nie ma poprawy, okej, możemy rozważyć antybiotykoterapię, ewentualnie zrobić badania, zrobić zdjęcie rentgenowskie płuc, ale na pewno nie ma powodu do tego, żeby od razu podawać dziecku antybiotyki.